Moi drodzy, śpieszę do Was z bardzo dobrą informacją. Podobnie jak w 2024 roku, w tym roku planuję cykl rozmów z ekspertami, które będą publikowane tutaj na kanale w samej końcówce 2024 roku. Pewnie zaczniemy od okolicy Świąt Bożego Narodzenia i zakończymy równo z Nowym Rokiem. Będą to przedstawiciele różnych firm, będą to analitycy. Oczywiście tutaj skupimy się przede wszystkim właśnie na trendach rynkowych. Między innymi jedną z osób, która się zapowiedziała, jest znany i lubiany w świecie finansów Marcin Tuszkiewicz, ale moje założenie jest takie, żeby tych rozmów było przynajmniej z 7-8. No zresztą tutaj na kanale, jak sobie przewiniecie nieco w dół listę tematyczną, to tam znajdziecie prognozy na 2024 i tych rozmów właśnie 7 albo 8 było. Postaram się zaprosić też Piotra Kuczyńskiego, napisałem do Pawła Malika, będzie Albert Longterm Rokicki, być może Sobiesław Kozłowski, dlatego też creme de la creme, jak to mówią, polskiego świata analitycznego. Lajkuj, subskrybuj po więcej.